W tym ćwiczeniu zwizualizujemy paczkę archiwalną oraz zawarte w niej sprawy, dokumenty i ich metadane. Jesteśmy na portalu publicznym. Z grupy Narzędzia po prawej stronie ekranu wybieramy przycisk Wizualizacja paczki archiwalnej. I tu uwaga! Jeśli nie mamy pewności, czy paczka jest poprawna, możemy skorzystać najpierw z możliwości jej walidacji. Sposób przeprowadzenia tej walidacji pokazany jest w innym ćwiczeniu. Niepoprawne paczki archiwalne mogą się błędnie wizualizować lub w ogóle może nie być możliwości skorzystania z tego narzędzia. Na pole paczka archiwalna upuszczamy plik zawierający paczkę archiwalną. Możemy też alternatywnie kliknąć w obszar pola i wskazać plik na dysku. Wymagane jest, aby plik z paczką miał rozszerzenie tar. Jeśli paczka jest poprawna, system wyświetli sprawy zawarte w paczce wraz z informacją o liczbie dokumentów w każdej sprawie. Klikamy w symbol plus przy danej sprawie, aby wyświetlić w tabeli poszczególne dokumenty tej sprawy. Interesujący nas dokument możemy pobrać na dysk. W tym celu klikamy w nazwę wybranego dokumentu, a zostanie on zapisany w folderze Pobrane. Pobrane pliki będzie można otworzyć w odpowiedniej aplikacji. I tu uwaga! Wizualizator do przeglądania dokumentów wykorzystuje oprogramowanie znajdujące się na komputerze użytkownika. Sposób wyświetlania będzie więc zależał od ustawień na tym komputerze. Aby wyświetlić okno z metadanymi wybranego dokumentu lub sprawy, klikamy w akcję Metadane. Metadane można wyświetlić w postaci X M L lub tekstu. Przełączanie się między tymi postaciami odbywa się poprzez opcję tekst i X M L w prawym górnym rogu okna.